Moja kochana mama zawsze wiedziała, co i kiedy powiedzieć. Nigdy nikomu nie dała poznać po sobie, że jest nie w porę albo nie na miejscu. Nie pamiętam, żeby rodzice kiedyś wyprosili kogoś z domu. Nawet jeśli taka osoba była u nas od rana do nocy. Mama rozumiała, że człowiek czasem potrzebuje obecności drugiego, bo być jest ważniejsze niż robić. A moi rodzice robili zawsze dużo, nie przestawając być. Pamiętam, że kiedy ktoś umarł w wiosce, oni pierwsi szli do domu pogrążonego w żałobie. Zawsze byli potrzebni, chciani i kochani. Oni, jako Żydzi, znali obrzędy chrześcijańskie tak dobrze, jak nasi katolicy sąsiedzi, bo całe życie zapraszano ich na różne uroczystości. Nawet proboszcz z naszej wioski często przychodził do nas na kawę, co nieustannie mnie zadziwiało. Nasze wioskowe życie było spokojne i stateczne. Wszystko runęło w jednej chwili. Mój malutki dzieciaczek też w jednej chwili stracił całe swoje dzieciństwo. Z prędkością niemalże błyskawicy został wepchnięty w okrutną dorosłość. Patrzyłem, jak bohatersko radził sobie z tą rzeczywistością. Podziwiałem go całym sercem.